Witajcie na kanale Dorosłe Życie to Pułapka! Dziś wspólnie obejrzymy nowe meble w ofercie sklepu IKEA, ale nie tylko. Pokażę Wam także nowości z kategorii gotowanie i zastawa stołowa oraz oświetlenie i lampy. Zapraszam! Ten stalowy fotel, dostępny w dwóch kolorach, pomarańczowym i czarnym, to odświeżona wersja klasyka z lat 80. Fantastyczny design, czyż nie? Kosztuje 249 zł. Spójrzcie na tę fantastyczną witrynkę do łazienki. Takie witrynki widywałam w ofertach sklepowych innych marek. Nareszcie odpowiednik takiej szklanej witrynki z karbowanym szkłem pojawił się też w sklepie IKEA. Wymiary to 36, jeśli chodzi o szerokość, 18 cm głębokości, czyli jest dość płytka, no i 102 cm wysokości. Kosztuje 399 zł. Sofa Ektorp dostępna jest w różnych kolorach. Tutaj mamy nowość, nowe pokrycie, jest to kolor beżowy z takimi paskami. Kosztuje 1699 zł. A na niej poduszka z kolekcji Winterfind, którą Wam pokazywałam w poprzednim filmie. No i tutaj widzicie kolejną odsłonę nowego pokrycia sofy Ektorp. Tym razem jest to kolor ciemnoszary za 1499 zł. Taka dwuosobowa sofa szeroka jest na 179 cm i głęboka na 88 cm. A tutaj mamy stolik w kolorze pomarańczowym lub zielonym. Ten model stolika dostępny był w ofercie sklepu IKEA już w latach 50. To oczywiście nowa odsłona kolorystyczna tego klasycznego mebla. No i tu kolejne odświeżenie dawnych mebli IKEA, stolik na kółkach z lat 80. Tutaj dostępny jest w kolorze czerwonym i białym. Kosztuje 179 zł, jego wymiary to 65 cm szerokości, 45 głębokości i 81 wysokości. Wykonany ze stali. Stolik dostawiany do sofy za 229 zł w dwóch kolorach, imitacja dębu lub ciemnobrązowy. 80,5 cm długości, 30,5 głębokości i 52 cm wysokości. Szafka z okleiny dębowej 82 na 47 na 90 cm za 749 zł.
Szafka z drzwiami przesuwanymi, idealna do małych przestrzeni, bardzo proste i przyjemne dla oka wzornictwo, 229 zł, wymiary 60 na 96 cm, a głęboka jest na 32 cm. Mist Udden to nowa seria drzwi do szaf Pax. Nowość kuchenna, wałek wykonany z litego drewna bukowego za 19,99 zł. Idealny do tego, aby równomiernie rozwałkować ciasto, a to 4 sztuki przeuroczych szklanek ze szkła hartowanego o nazwie Glasmal. Zestaw takich 4 szklanek kosztuje 39,99. Co ciekawe, szklanki można myć w zmywarce. 4 szklanki Vardagen w nowym kolorze jasno-turkusowym. Zestaw kosztuje 29,99 i co ciekawe, szklanki te nadają się też do napojów gorących. Nowość, serwetnik w kolorze ciemnozielonym za jedyne 4 zł. Mnie zachwycił dlatego, że wreszcie jest to serwetnik, z którego łatwo jest wyjąć serwetki. Komplet dwóch siatek w kolorze zielonym i liliowym za 29,99. W takiej siatce warzywa i owoce oddychają, dlatego nawet można je zawiesić w kuchni i przechowywać w nich owoce i warzywa. Mata silikonowa w żółtym kolorze o wymiarach 72 na 42 cm za 39,99. Idealna do tego, aby rozwałkować na niej ciasto i upiec ciasteczka jesienne. Może też przydać się w nadchodzącym okresie przedświątecznym. W końcu idzie zima, idą święta. A skoro już o tym mowa, to w święta takie ciastka możemy wyeksponować na przepięknej dwupoziomowej paterze za 89,99 w ślicznym, czerwonym, świątecznym kolorze. A skoro już o świętach mowa, to w IKEA zaczyna się pojawiać oświetlenie z kolekcji Strala, czyli są to wszystkie takie świąteczne ozdoby na stół, które świecą. Na przykład taka lampka stołowa LED o wysokości 47 cm kosztuje 149 zł. Pojawiły się też ozdobne łańcuchy LED na choinkę.
Na przykład ten łańcuch świetlny to 160 lampek zasilany bateriami mini, kosztuje 69,99. Z tego, co sprawdzałam na stronie IKEA, ten łańcuch jest dokładnie taki sam, tylko w innym opakowaniu. A to z kolei oświetlenie nie na baterię, ma końcówkę USB, co ciekawe, 100 lampek, 74,99. Szalenie dekoracyjna lampa za 249 zł, wykonana z matowego szkła i metalu. Co ciekawe, można zmieniać dowolnie jej elementy i ustawiać klosz albo na górze, albo na dole. <laughs> Niesamowite. Lampa stołowa za 139 zł. Klosz został wykonany ręcznie z bambusa. Ta lampa stołowa o wysokości 36 cm kosztuje 79,99 i dostępna jest w trzech różnych kolorach: beżowym, niebieskim i żółtym, przy czym niebieski i żółty to nowość. Fantastyczny design, nowoczesne wzornictwo, ale troszkę w stylu retro. Chmurka na patyku, czyli lampa stołowa Windcast, 26 cm wysokości za 99,99. Lampa LED, która wygląda jak neon, za 99,99 zł, idealna do pokoju młodzieżowego. Wkrętarko-wiertarka za 149 zł, zestaw narzędzi za 44,99, zestaw okablowań, zestaw haków i zawieszek, zestaw bitów i wierteł oraz zestaw do piłowania. Wszystkie te rzeczy kupimy za 24,99, a za 7,99 kupimy miarkę o długości 3 metrów. Jak widzicie, IKEA postanowiła poszerzyć ofertę dla domowych majsterkowiczów. Spójrzcie na to, malutki przenośny czujnik jakości powietrza za 179 zł. Jest też tańszy za 49,99. A oto nowa kosmiczna seria zabawek dla dzieci. Tutaj na przykład pluszowy astronauta, albo miś w skafandrze, albo kotek, albo króliczek. Taki fajny pluszak kosztuje 49,99. Kolejny pluszak jest to piłka, pluszowa piłka za 29,99, ale piłka ta przypomina kulę ziemską.
Spójrzcie na te fantastyczne oświetlenie dekoracyjne LED. Kosztuje 99,99. A tutaj malutkie pacynki, zestaw 5 pacynek za 39,99. Pluszowy kosmita za 29,99. No i pluszowy statek kosmiczny 99,99. Zabawka ma suwak i można do środka schować na przykład pluszowych astronautów. A to lampy stołowe LED w kształcie rakiety kosmicznej 129 zł. Puzzle za 29,99, 104 elementy. A to z kolei gra karciana 27 par za 19,99. Możemy też kupić szablony kartonowe do pokolorowania 15 sztuk za 24,99. Tutaj widzimy karnisz za 55 zł, a na nim świetne kosmiczne zasłony za 129 zł, dwie sztuki. Wymiary 120 na 300 cm. I wyobraźcie sobie, że ten wzór na zasłonach świeci w ciemności. Nieziemski efekt do dziecięcego pokoju. Mam nadzieję, że podobały Ci się nowe meble z oferty IKEA, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zasubskrybuj, aby nie ominęły Cię kolejne filmy z kolejnymi nowościami. Albo kliknij moje okrągłe zdjęcie, które teraz widzisz, albo poniżej filmu przycisk subskrybuj. Do usłyszenia za tydzień, pa pa!